Domek parterowy, Villa Amber Gąski. Na tarasie macie krzesła i stół, żeby można było posiedzieć w ciepłe dni. Oczywiście zapraszam Was do środka. Pokażemy, jak domek wygląda wewnątrz. Pierwsze pomieszczenie to jest pokój dzienny z sofą dwuosobową rozkładaną. Jest tutaj też aneks kuchenny z lodówką. Znajdziecie tutaj też wszystkie sztućce, garnki, szklanki, talerze. Wszystko do gotowania, nic nie musicie ze sobą przywozić. Jest oczywiście czajnik, kuchenka dwupalnikowa. W tym pomieszczeniu jest również telewizor. Kolejne pomieszczenie to sypialnia, wygodne łóżko, oczywiście komplet pościeli. Możecie u nas wygodnie odpocząć. Zapraszamy do Gąsek przez cały rok. Villa Amber.